Przegląd i analiza rynku nieruchomości na Cyprze za pierwszą połowę 2024. Globalstars Real Estate. W obliczu geopolitycznych napięć na Bliskim Wschodzie i w Ukrainie, globalne rynki zmagają się z niepewnością. Kluczowe globalne trendy obejmują masową sprzedaż akcji z obawy przed możliwą recesją w Stanach Zjednoczonych. Jednak rynek nieruchomości na Cyprze pozostaje odporny i nadal przyciąga zagranicznych inwestorów. W tym filmie podzielimy się rekomendacjami dla inwestorów, na co zwracać uwagę w obecnych warunkach. Witamy! Dziś omówimy wyniki pierwszej połowy 2024 roku dla rynku nieruchomości na Cyprze. W naszym nowym raporcie analitycznym wyróżniliśmy kluczowe trendy gospodarcze i polityczne, które wpływają na rynek nieruchomości. Wśród głównych trendów znajdują się masowe wyprzedaże akcji z powodu obaw o recesję w Stanach Zjednoczonych oraz zakończenie cyklu podwyżek stóp procentowych przez Federal Reserve, co może stymulować inwestycje. Chiny nadal wspierają swoją gospodarkę poprzez inwestycje i obniżki podatków, pozostając kluczowym graczem na globalnym rynku. Nasilenie napięć na Bliskim Wschodzie i konflikt w Ukrainie również wpływają na globalne rynki, powodując wahania cen i zmiany w przepływach handlowych. Migracja zamożnych osób z krajów europejskich, takich jak Wielka Brytania i Niemcy, zwiększa popyt na nieruchomości w stabilnych jurysdykcjach, takich jak Cypr. Dzięki preferencjom podatkowym i stabilnej gospodarce Cypr nadal przyciąga inwestorów z całego świata. Szczególną uwagę należy zwrócić na gospodarkę Cypru, która pozostaje stabilna i przewidywalna. Główne miasta, takie jak Limassol, Pafos i Larnaka, przodują pod względem popytu na nieruchomości. Dodatkowo obserwujemy wzrost liczby firm relokujących się z Europy Wschodniej, co dodatkowo stymuluje popyt na nieruchomości. W 2024 roku średni koszt mieszkań na Cyprze wynosił około 550 tysięcy euro, natomiast średnia cena domów i willi wynosiła około 690 tysięcy euro. Ceny te mogą znacznie się różnić w zależności od miasta i regionu. Limassol i Pafos nadal prowadzą w sprzedaży nieruchomości. Z całkowitej liczby transakcji na wyspie 38% sprzedaży miało miejsce w Limassol, 37% w Pafos, 17% w Larnace, a tylko 3% w stolicy, Nikozji. Największym zainteresowaniem inwestorów cieszą się mieszkania, które stanowią 73% wszystkich transakcji.
Nieruchomości komercyjne również zyskują na popularności, zwłaszcza wśród firm przenoszących się na Cypr. W 2024 roku wprowadzono nowe zasady obliczania VAT, które dotyczą zarówno nowych nieruchomości, jak i transakcji złożonych przed październikiem ubiegłego roku. Dla tych, którzy chcą uzyskać szczegółowe informacje na temat tych zmian, zalecamy kontakt z naszymi licencjonowanymi agentami. Dla inwestorów polecamy rozważyć inwestycje w projekty z rozwiniętą infrastrukturą, szczególnie w Pafos, które staje się coraz bardziej atrakcyjnym regionem. Nasi specjaliści są gotowi udzielić porad i pomóc w maksymalizacji zysków z inwestycji. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca. Aby otrzymywać najnowsze informacje o nieruchomościach i inwestycjach na Cyprze, subskrybujcie nasz kanał, włączcie powiadomienia i do zobaczenia na Słonecznej Wyspie.